Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją.
Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Metin2, jakiej jest Menfisk kontra Metin2, tak dokładnie. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić misję na konia. Poziom 27 już zaliczony. I z medalem konnym udajemy się do stajennego, który zleci nam misję pokonania bodajże 30 łuczników w jedną godzinę. Będziemy w tamtym rejonie ekspić, ponieważ tam najwięcej łuczników się znajduje. No więc tak, lecimy. Jazda, informacja o koniach. Poczekajcie chwileczkę, ja tu muszę chwileczkę ogarnąć. Konie potrzebują specjalnego jedzenia. Nie, to nie to. Jazda konna. Nie jeździ. Ja tu mam chyba bilet konny. Nie. Nie. Ja chcę umiejętności konnych. Się spore doświadczenie w ujeżdżaniu tu nie. Nie, ja chcę na konia. Poczekajcie, za chwilę wrócę. Jak ogarnę. Okej, już jestem, moi wszyscy. Musiałem po prostu zaznaczyć, to była taka misja. I teraz tak bierzemy, chcę jeździć. O, przyniosłeś medal konny, świetnie, teraz musisz udowodnić, że posiadasz niezbędne kwalifikacje jeździeckie. Musisz zabić 20 łuczników w ciągu 30 minut, jesteś gotowy do przymierzenia się z tym? Akceptuj. Misja start. Biegniemy szybko tam. Teraz nie ma lipy, trzeba szybko. Mam na szczęście przyspieszenie z KD Speeda. Kwalifikacje do jazdy konnej. 20 dzikich łuczników w 30 minut. Czas leci. A ja dobra. Teraz tak, list. Tutaj te wszystkie inne misje będziemy później robić. Kwalifikacje do jazdy konnej. Nie wiem, czemu piszę brak limitu czasowego, ale zostało 20. 20 łuczników. Zaraz tam szybko do nich podlecimy i tam gwizdniemy. Może zmienię postać na chwileczkę. Damy radę, myślę. Spokojnie. Zrobimy misję na konia. Medal konny będziemy... Medal konny. Będziemy mogli odebrać konia dopiero jutro.
Może to jest taki bug, że tu pisze brak limitu, ale w 30 minut. 30 minut to nawet... I jak się pomyliłem się, ponieważ to nie jest 30 łuczników w godzinę, jak mówiłem, przepraszam. Bo człowiekowi zawsze błąd może się... Zawsze człowiek może w błąd. Nie zawsze człowiek jest bezbłędny, tak powiem, o. No i tak, lecimy właśnie na te wszystkie łuczniki. Tam widzę jednego. Metin zazdrości. I taka uwaga, nie możemy bić silnych dzikich łuczników, ponieważ one nam nic nie dodają. Musimy zabić dzikich łuczników, które występują z innymi mobami, takimi jak dziki sługa czy inne. Zostało 19. Zaraz szybciutko zabijemy. Szybciutko, dalej, dalej, dalej. I później pod 35 poziom, bodajże, kolejna misja na konia będzie, a gdy... Dobra, nie bijemy ich. A gdy skończymy tą misję na dzikie łuczniki, będziemy wtedy później w następnym odcinku pokażę wam właśnie tego buga związanego z atakowaniem z konia, nawet jeśli się nie ma bojowego. Niestety chyba to jest karane też banem, tak myślę. Zostało 17 łuczników. Oj, zwiesiło mi się. Oj, Boże, to muszę wytrzymać. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Tak, tutaj już widzę, że kolejni tam się zbierają. Oby uciekł. Oby mi uciekł. A. Dobrze. Misję robię sam, miał dojść do mnie kolega i pomagalibyśmy sobie. To jest kolega z filmików Skyblock z jajami. Tak zwane Blanco. Lecz niestety tak wyszło, że Blanka nie ma. A z tą misją szybko się uwiniemy. Będzie to niecałe ile? 5 minut? To jest naprawdę dużo czasu. Już kolejny łucznik leży. Pozostało 13. Tam widzę dwóch. I bez kapitana. Muszę uważać. Już biegnie.
Tutaj już szybko, szybciutko sobie zabiję te łuczniczki. Tutaj kolejny. Medale konne można dropić w Małpim Lochu. Chyba już o tym wspominałem. To nie jest tak to nie jest trudne zdobycie tych, tylko otrzymujemy je na poziomie 25 do 30. Tutaj kolejny już widzę. Jezu, jak mnie wkurzają te mopy. Dobrze, tamtych nie zahaczyłem. Ukąszenie kota. Bambusowa strzała mi wypadła. Tak, jeszcze zostało nam 7. Tutaj ostatnie 6. Czy tutaj nie tu jest jeden. Nawet dwa. Dwóch. O Boże. Tutaj może szybciutko się przeloguję. Ponieważ będą mi przeszkadzać te moby. Akcja anulowana. Dobra, nie zważymy na to, zaraz szybko się zmienimy postać i przestaną nas gonić. Zalogujemy się. I misja na konika będzie wypełniona. Tu są, widzę, silne dzikie łuczniki. Silne dzikie łuczniki nie podlegają, jak już mówiłem, niestety w zaliczeniu misji. Tu jest kolejny. Jeszcze tylko 5. Tam gdzieś pójdziemy. Zostaną 4, bo tu jeszcze jeden widzę. Uciekamy im. Tutaj widzę, nas ostrzeliwują. Tak, wybaczcie, że tak mało dzisiaj gadam, bo nie mam żadnego tematu, a jakby misja nie wypaliła, to nie wrzuciłbym tego odcinka. Tam jest dziki łucznik, a tu kapitan C1.
Tu jest silny. Są silne dzikie łuczniki. Tu są same silne, widzę. A mi pozostało zabić 3 dzikie. Tam jest jeden, to zostaną 2. Później tylko trzeba będzie wbić poziom 30 i gdy zrobię sobie 30, będę rybki łowił, żeby zdobyć ekwipunek jakiś dobry. Tak szybko to dosyć idzie. W tym właśnie odcinku tylko tyle nam zleci. Tutaj nie widzę żadnych... O, jest, nie, jest silny dziki. Tam jest dziki. I pozostanie nam jeden. Znowu bambusową strzałę dostałem. I zostanie nam ostatni delikwent. Znajdzie się tu gdzieś? Jest tam. Nawet dwóch. Tylko jeden będzie nam potrzebny. No i misja będzie wypełniona. Dobra, teraz. Gdzie jest ta misja? Wróć do stajennego, dobrze. To ja tu się zabiję. Szybciutko. Zabiję mnie i będzie. Pójdę do miasta. I oddamy. I powiemy o naszych wynikach stajennemu. I zobaczymy, co nam powie. Będę musiał jeszcze, jak mówiłem, 30 poziom wbić. Level Reach 30. Reach, Reach. Wyniki egzaminu kwalifikacyjnego. Twój egzamin, brawo. Zdałeś egzamin, brawo. Aby jeździć konno, potrzebujesz zdjęcie konia. Wykonam je dla ciebie, ale może to nieco potrwać. Przyjdź ponownie jutro i nie zapomnij, że zdjęcie konia kosztuje 100 tysięcy. Ponieważ w tym sensie jutro. Jutro w sensie, że będę mógł odebrać konia już minutę po północy albo po północy. Nie będę musiał czekać 24 godzin. No i właśnie zakończyliśmy misję na konia.
Witam ponownie po jednym dniu upłyniętym. Idziemy do stajnego, zobaczymy, co nam da. Już teraz głos mam z podkładem. Chcę odebrać konia. Zdjęcie konia jest już gotowe. Możesz teraz jeździć na koniu dla początkujących i w ten sposób przemieszczać się na szczycie jak najszybciej dotychczas. Ok, jesteśmy właśnie na koniku. Mogę przywołać. Dostałem taką właśnie statuetkę fajną. Tutaj tak na koniu już pykam. Tutaj właśnie takie zdjęcie konia mamy. Przywołanie początkującego konia. To tam wszystko później w innych odcinkach, jak będę dalej robił misję na kolejne poziomy konia. To właśnie tak z tym koniem inaczej wygląda. Więc komentujcie, subskrybujcie, jeśli się podobało. Cześć!